W tym odcinku będę chciał się stać najlepszy w tej całej grze, ale żeby tego dokonać, będę potrzebował najsilniejszego brainrota, którym jest 25, który jest albo do kupienia za Robuxy, albo jest do zdobycia tutaj. I my mamy 1.3 kóła kasy, więc będziemy chcieli go w tym odcinku zdobyć. No i mam nadzieję, że go zdobędziemy. Tylko ulepszę sobie troszkę Six Sevena. Bo mamy jeden kóła kasy, to jest tak. O, i ten brainrot zarabia 258 bilionów. No jesteśmy mega prosami, więc powinno nam to udać się. Jak jesteśmy takimi prosami, mamy takie brainroty, to musi się nam udać, więc my sobie, że troszkę tutaj poskipujmy sobie. Uuu, mamy No My Hotspot. Muszę kupić jak gold. Tylko nie będę za dużo kupywał, żeby nie stracić kasy na tego. Tylko teraz jak będzie, to maksymalnie jeszcze jednego kupię. Właśnie teraz jak będzie. To tego kupię jak będzie teraz. A tak to nie kupię, bo zbieram na tego, jak on był. Bo zbieram na tego 25. Bo to jest cały najlepszy brainrot w grze. Chips and Queso kupiam taniutki. Dobra. Zobaczcie, ile w ogóle zarabiam. 33 tryliony już mam. Dobra, Tralita Tralala to nie. Lugini nie. Dobra, takich słabiaków to my już nie potrzebujemy. My potrzebujemy jakieś. Nie. Dobra. O, Chipset Queso przyleciał, ale dobra. No, niech mi się gra odbaguje. Dobra. <sighs> Spróbujmy kupić coś ciekawego. A, na razie nic tutaj nie ma takiego. Oprócz tego Chips and Queso. Dobra. Nie będę chciał też przez cały odcinek ciągle tak przewijać, dlatego sobie zaraz skończymy to przewijać i coś porobimy innego. Na przykład tak jak poobserwujemy innych bazy. Tylko żebym nie zrobił przez przypadek rebirtha, bo mam tam Boneka Ambaladu do wyklucia za paręnaście minut, albo już mam. A jak wykluję i zrobię rebirtha to przez przypadek, to wtedy stracę kasę. O, Greyfus Meduzy była, a nie kupiłem. Chips and Queso. No nie. WRL mnie on minął. O, kolejny jest. Dobra, jak będzie kolejny WRL, to wstrzymuję kupywanie. Dobra.
Aj, przepraszam. Uuu, kokwanto elefanto. Dobra, wstrzymujemy. Tylko przejmijmy sobie lalka Ambalabu, czyli Boneka. A, sorry. Ale muszę. Co to jest? To jest ten słaby, po co ja go kupiłem? Hotspot, strawberry, dobra. Dobra. Dobra, mamy już wszystkie brainroty w grze, oprócz, zobaczcie. Znaczy, jeżeli chodzi o rzadkość, bo tak to można zaliczyć, że mamy wszystkie, jak mamy prawie najlepszego. Lub jednego z najlepszych, bo zobaczcie, mamy tego Kapitako, Dragona jeszcze nie mamy i 25, więc to jest nasz cel w tym odcinku, żeby stać się najlepszy i zdobyć tego Brainrota, dobra. Tak, to tyle. Dobra, weźmy sobie postawmy tu. No, my hotspot muszę gdzieś położyć, bo on jest OP. Dobra. No, Keczoru po prostu to już wymieniam te najlepsze. Dla mnie Keczoru już jest taki średni. Więc sobie wymienimy sobie ten kolejny. Co to jest nieudany? Aha, WR. A, potrzebuję 10. odrodzenia, wtedy stracę kasę, to nie, na razie. To chyba jest trzecie piętro jeszcze, że w sensie, patrzcie, bo to jest parter. Na górze tutaj jest pierwsze piętro, a potem jest drugie piętro, więc jest jeszcze trzecie piętro, bo raz widziałem kogoś. Ale tylko raz chyba, nie wiem. Może nie tylko raz, ale wiem, że raz widziałem. Ale chyba tylko raz. W sumie to trzeba być mega koksem w tą grę, chociaż ja jestem takim mega koksem, tylko że mi brakuje najlepszego brainrota w grze, którego jeszcze nie mogę postawić. A chodźmy sobie innych bazy. Tutaj nikt nie ma. Do tego Hello Only Redgit. Co by Elefanta ma? Uuuu. O, ale tutaj jest. Ej, ja mam tego, nie moje hotspoty, nie, że te mam, to ja mam, no to mi się dopnął lepsze właśnie, takie jak on ma, tylko nie gold chyba. Wow, on ma tu dobrą bazę, nawet lepszą ode mnie. Ja też mam takiego brainrota, tylko troszkę nie zarabia. Ale on ma więcej takich brainrotów. Zobaczcie, on ma tutaj Czy... What? I ten 25 serio jest taki dobry? O ja cię. Ej, dobra, tak go zdobędziemy, to będzie winner. Winner. Tu kolejny 25. O, chodźmy sobie zobaczyć do góry, jak on ma. Skoczyliśmy, bo on tutaj tam. Flare. Nie wiem, czemu Flare, ale dobra. O, tutaj ma Swag Sodę. One też są dobre. Uuu, ma dragonka, ma dragonka, ma dragonka. Ej, się spytamy, czy nam coś da, żeby nam ułatwić. Please gift me brain. No. Then. On more. Please. No egg. Bo chciałem takiego, co mi teraz by zrobił. Please. Trzeba się prosić, może da. One more, but no egg. Dawaj, masz. No egg. Napisałem nie, żeby mi dać, ale nie jajko. O, Sabery, może być. No, dobra, nieważne. Przypadek ten, odebrałem sobie elefanta, ale dobra. <clears throat> Włóżmy tego belugę, belugę. Beluga, beluga to który? To jest ten. To mamy lepsze, ale beluga, beluga no, też jest mega mocna. Ale też lepsza chyba od Win or Lose. A nie. A no, bo Win or Lose to jest niebieski, nowe, nie wiedziałem. Dobra, weźmy sobie coś, zamieńmy, nie to. Może Las Vaquitas.
Dobra, raz dwa teraz zamieniamy, bo one nic tam prawie nie odejmują. O, tu mam Bonekę już, ale to później zrobimy rebirtha. O, jest potrzebny ten. I give you this, I give you this, I give you this, and I give you this. Stój, chłopie, jeszcze to. No stój, chłopie, jeszcze to. Aha! No to już takie no, a dobra, i tak sobie mi się to nie potrzebne, więc dobra, niech sobie ma. <clears throat> Weźmy sobie, zbierzmy więcej kasy i o, mamy 1, 2 kóła znowu. Dobra, dobra, dobra. Jeszcze żeby ten najlepszy poleciał. Ten 25. Dawaj 25. Ja bym chciała bardzo tego 25. No please. Ile szans na tego 25? Chyba mało. Jak go tak ciężko jest. Ja go miałem już dwa razy pokazanego na ścieżce. Znaczy trochę więcej, ale dzisiaj miałem dwa razy, tylko nie miałem na niego kasy, bo on był dosyć drogi, ale proszę. W or L. Dawaj coś. O. Dobra, nie mamy jeszcze tego. O, mamy no my hotspot. To se kupię, bo to jest OP. O, Softbelly. Jest kolejny Softbelly. A może nagle dostaliśmy lucka i zaraz nam poleci. Greypus Meduzy? Ej, serio? Może dostaliśmy lucka i zaraz nam poleci. Uuu, tak okapi, ale muszę zebrać kasę, please. Please, jeszcze trochę, dobra. I tak będę pomijał, bo to nic nie zmieni, ale Kapitako, to fajnie. No my... Kurde. Ja muszę na to wydać kasę. Dobra, wydajemy, sorry. Los no my hotspot. Więc to jest lepsze nawet. No beluga to była. Ej, dobra, widzowie, chyba nie zdropniemy tego 25. A jak dropniemy, to wygrywamy tą grę. O nie, kolejna beluga. Ej, jak ja tak ominę 25, to ja nie wiem.
Poszedłem 25, a nie ominął tak. Na razie nie ma, nie ma. Pistony nie, Pistony Jupitera nie, nie. Lil Laila nie, Śnimisz Nobi, ten też nie, Lawaquita Studnica nie, Orangutin nie. No to i coś tam nie, Lonombina Corona, co? Nie. Nie, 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 nie. Te nazwy są niektórych dziwne, nawet nie znam takich. Dobra, dawaj nam to. Po prostu dropnij nam 25. Please, 25. Please. O, L. No, a dobra, to był 6, 7. Ja już myślałem, że to był 25. No też dwie liczby. I w ogóle to też była liczba. Sama. O ja ci. Nie, nie kupuję. Nie mogę. Jest! Dobra. Wygrywamy to. Mamy 25. Masz najlepszy brainrot w całej oto tej grze. 6, 7, a nie, bo ja mam tutaj dużo zrespionych chyba 6 7, a jak mam, no mam trochę. Mam drugiego, trzeciego, to 6 7 nie usuwam, co mogę usunąć? Dobra, się tam brakuje tylko 6 tego. Tylko ja mam tamtego brainrota, żeby wygrać grę, tylko i tutaj prawie cała baza jest normalnie. To jest najlepszy, kto jest najlepszy? Ten Kapitako. To ten Grey też jest dobry, ale lepszy jest hotspot. Znaczy lost my hotspot, to jest lost my hotspot. Dobra. Zamiast tego. Zostawmy to. Kolejna lista. Ej, nie, to jest wszystko normalnie zajęte. Ej, to ja mam tylko tyle brainrotów, a oni to wszystko tyle zarabia? Dobra, to ja się pozbywam Six Sevenów. To, co na dole, to jest mi niepotrzebne, a co to na górze, to jest mi potrzebne. Tak sobie ustawmy. Six Sevena się muszę pozbyć. Kolejny Six Seven. Six Sevenów muszę się pozbyć, bo oni mi miejsce marnują dosyć. No nie wiedziałem, że oni są tacy dosyć słabi dla mnie. Możesz, dobra. Chciałem kliknąć sprzedaj wszystko. Mam to jeszcze pet nocy.
Dobra. Teraz bierzemy sobie o. Tego, tego i tego musimy sobie postawić, bo to są trzy najlepsze. Tylko musi jeszcze zostać miejsce na jednego. To jest jedno miejsce. No już nie ma miejsca, to nie, to muszę zostawić. Dobra. Dobra. Weźmy sobie, zobaczmy tego 25, czy już mamy kasę. Mamy! Dobra, na razie się wytrzymy i jednak nie mamy, bo to było 70 trylionów, a nie 700. Ja myślałem, że 700 trylionów mieliśmy do odebrania. To było albo 170, albo 70, chyba 170, bo trochę długo nie zbieraliśmy. Jak tam tutaj w sekundę się robi tyle kasy, zobaczcie, 6 trylionów. Znaczy tak to normalnie 2 tryliony za każdego klienta, ale to mamy, więc za chwilę mamy 10 trylionów już. Dobra, jeszcze 50 trylionów i to wygrywamy. Skipuję, nie no nie. Dobra, jak my to zdobędziemy, to jesteśmy totalnymi gołtami. Lech. A zobaczmy tą bazę. Ej, on ma aż tyle pięter. A, my u niego byliśmy, ale nie zobaczyłem samej góry. Dobra, elefant do odebrania, dobra. A, bo ja mam chyba sprawdziłem tylko dół. Mi się kojarzy, tu ma 25 kolejnego. Ej, ten ma inny kolor. A może przez to, że jest bardziej zupgrade'owany ten, może. Dobra, albo nie jest gold. Co? Ja nie znaję osób. To jest chyba jakiś Czech, bo trochę rozumiem, trochę nie. Normalnie. Capitaco WRL, Chips and Queso, Capitaco, Strawberry Elephant Galaxy to 25, 25 to Chips and Queso, Swag Soda, Swag Soda. <clears throat> Dobra. <clears throat> Weźmy sobie, zobaczmy tu. Dragon Cannelloni, Calonelli. Dragon Cannelloni, bo tutaj pisze Dragonelli, dlatego mi się pomyliło. Capitaco. <coughs> Beluga. Beluga to Capitaco WRL świąteczny. No My Hotspot 25 Dragon Cannelloni, ta Capitaco WRL Chips and Queso, jeszcze kolejne piętro. Jo, ile on tego ma. WRL, WRL, WRL Grapus, Cocofanto. Jo, mega mocno.
Dobra, teraz musimy sobie... Mamy! Najlepszy brainrot w całej grze. Teraz tylko czekać 70 minut. Pomiń czasem, ja żartuję. Ale czekać teraz trzeba 90 minut aż. No. Dobra, widzowie, ale ogólnie to zdobyliśmy już najlepszego brainrota, można to zaliczyć. Bo mamy już najlepszego brainrota w sumie, przecież to można to zaliczyć. No czemu nie? Ale my sobie idziemy wydać resztę kasy. O, dobra. To był 6-7, to nie. Beluga, kurde, ja omijam to najlepsze. O, no zbieram sobie, no my hotspot. Ja zaraz zostawię same boskie, bo normalnie te zabierają mi miejsce dosyć. Już. Zostałem chyba tylko z Robuxem. Aha. No dobra, możecie ogólnie ocenić moją bazę. Dacie WRL, WRL, no my hotspot, który zarabia tam 7 bilionów na początku. Nie, to jest los. No, to jest los, nie mój hotspot, nie mój hotspot. No my hotspot też. Tutaj jest no my hotspot, tutaj Capotako, Capotako 25, czyli najlepszy brainrot w grze. 6-7 Diamond, 6-7. Teraz idziemy na wyższe piętro. <clears throat> A na wyższym piętrze mamy takie brainroty. No my Lost No My Hotspot, Cocofanto, Beluga Diamond, Cocofanto, No My Hotspot, to nie, bo to do rebirtha, WRL, Strawberry Elephant, Capitaco, Strawberry Elephant, Strawberry Elephant, Lava Quita Saturnita, którą sprzedam. Tutaj Strawberry Elephant, tutaj No My Hotspot złoty, Lost No My Hotspot i to złoty, Chips and Queso, Strawberry Elephant, Chips and Queso, Strawberry Elephant. No i to są wszystkie brainroty, a w ekwipunku mam takie rzeczy, zobaczcie, o takie. Są mega dobre rzeczy. O takie będziecie mogli ocenić moje konto. To, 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 to i dobra. Najlepszy to jest ten i ten, bo to są boskie. Boskie, czyli te takie lepsze boskie, bo są słabsze boskie i są lepsze boskie.
Dobra, myślę, że jestem już najlepszy w tej grze. Ja sobie zobaczę, czy mam coś do otworzenia. Chyba nie, bo chyba nic nie było po drodze. Tak to bym otworzył w sumie, jakby było. No, na pewno bym zauważył, ale i tak idę sobie zobaczyć w razie czego, bo może jest coś do sprawdzenia. <clears throat> Dobra, my kupujemy sobie tego tu. 0 robuxów wydałem na tą grę. No i taki dobry się stałem. Jednym z najlepszych graczy. Można uznać. Dobra. Nie. Dobra, dobra, dobra. No nie, <clears throat> Beluga akurat bym chciała, ale dobra. Dobra, czy my coś znajdziemy jeszcze? No my hotspot był. Los no my hotspot znaczy. Dobra, to chyba by było na tyle w tym filmie. Chociaż jeszcze chodźmy sobie zobaczyć bazy innych. Tu byliśmy. Tu. Zobaczmy. Zobaczmy. Byliśmy. Dawaliśmy nawet tu Brainrota. Czyli tu byliśmy. Jeszcze zobaczmy te bazy. O. I u Bogimena też byliśmy, więc wszystko już mamy sprawdzone. O, dobra, weźmy sobie, otwórzmy kasę. Dobra. No i ja... To chyba na tyle. Ja kończę. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie.